Negatywne, tak, mają dużo cięższy wymiar. No to nawet chociażby widać po tym, że jak pójdziemy sobie na kawę z dziesięcioma osobami i coś powiemy, dziewięć osób się uśmiechnie, wystarczy, że jedna osoba zrobi krzywą minę. To z czyim obrazem twarzy wyjdziemy z tej kawy? No właśnie z tą jedną skrzywioną. I mimo że tu mamy dziewięć kontra jeden, to ta negatywna emocja tego, tej
Kto doznaje pokusy, nie popełnił grzechu. Bóg nikogo nie kusi. To ludzka pożądliwość wystawia na pokusę i nęci. Następnie pożądliwość rodzi grzech, a kiedy grzech dojrzeje, przynosi śmierć, tragiczny upadek w samotność.
Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Na niwach zielonych pasie mnie.
Niczego mi nie braknie, na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Uwielbiam imię Twoje, Panie, wywyższam Cię i daję Ci hołd. W przedsionku chwały Twej staję, z radością śpiewam Ci pieśń. O Panie Jezu, chcę wyznać, że ja kocham Ciebie, Ty zmieniasz mnie.
Że co, że co? A jak, a jak?
Chcę Ci dziękować ze wszystkich sił.
Nie był to żuczek i polny konik, gór tak wielki, jak stado słoni.
Żegnamy was, alleluja, żegnamy was, alleluja, żegnamy was, alleluja, dołączamy do wszystkich.
Maria Matka Boża, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Na początku i na wieki wieków.
O mój Jezu.
Tajemnica druga, nawiedzenie świętej Elżbiety. Nasze serce jest jak skarbiec pełen klejnotów. Są nimi cenne wspomnienia i ważne chwile. Czasem bardzo trudno otworzyć się przed ludźmi, gdy doświadczyło się zranienia i niezrozumienia. Maryja pokazuje nam, jak ważne jest mieć przy sobie zaufaną osobę. Bardzo często potrzeba nam spojrzenia z dystansu na to, co dzieje się w naszym sercu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Na początku, teraz i zawsze, wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Początku, teraz i zawsze, wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od
Ognia piekielnego, wszystkie dusze do nieba, szczególnie tym, potrzebują Twojego miłosierdzia.
zaprowadź wszystkie
Nie działa. Działa, działa, wszystko działa.
Kanie dziś wesele gości, pełna sala, wino, dobre wino, serce im rozpala. Przyszła tu Maryja, Jezus też się zjawił, piękny prezent ślubny swoim przyjściem sprawił wina. Zabrakło wina, czyja to wina, że nie ma wina, wo, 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 wina. Zabrakło wina, czyja to wina, że nie ma wina. Gospodarze siedzą smutni, zawstydzeni, goście na nich patrzą bardzo zaskoczeni. Gdzie odeszła radość, skąd to zamieszanie, kiedy zobaczyli pusto w każdym dzbanie wina. Zabrakło wina, czyja to wina, że nie ma wina, wo, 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 wina. Zabrakło wina, czyja to wina, że nie ma wina. Maryja stroskana podeszła do syna, powiedziała cicho ps, nie ma już wina. Gość patrzył na nią, wszystko już wiedziała, sługom jego wolę spełnić nakazała wina. Zabrakło wina, czyja to wina, że nie ma wina, wo, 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 wina. Zabrakło wina, czyja to wina, że nie ma wina. Dobrony nie przez ogień, ale w lekkim powiewie przychodzisz do mnie. W lekkim powiewie nawiedzasz duszę mą. W lekkim powiewie przychodzisz do mnie, Panie. W lekkim powiewie przychodzisz do mnie.
Wie wil horen een historie al van een jonge smeed die verbrandt dat zijn memorie dagelijks bij het vuur verheet. Was ik nog, nog, de mijne hamer was ik nog met geweld op mijn aanbel. Geef hem dat van al dat smeken, ik ga naar de Franse zwier. Wil mij tot een vrouw begeven, nooit een schoner vrouw gezien. Was ik nog, Met mijn hamer was ik nog met geweld op mijn aanveld. De schoonste van de vrouwen, maar die was de consequent. Nooit kan zij er wakker douwen, nooit is zij het wel content. Was ik nog, nog, met mijn hamer was ik nog op mijn aanveld.
Bo to nagrywają to nie.
Nooit mag ik een pintje drinken, nooit mag ik de vrolijk zijn. Nooit zal ik iemand beschinken met een glaasje bier of wijn. Was ik nog, nog, met mijn hamer was ik nog met geweld op mijn aanveld.
Nie, okej.
De vrouw van alle vrouwen heb ik maar eens even naar het zal herinneren, het genau herinneren, uit gevaar was ik nog, nog, met mijn hamer was ik nog met geweld op mijn aanveld. Was ik nog, nog, met mijn hamer was ik nog met geweld op mijn aanveld.
No dawajcie, bierzcie jakąś dziewczynę.
No nie, że dziewczynę brać. Chodźcie!
Ej, tam są po dwie dziewczyny w grupie.
O właśnie, bierzcie tam są dwie dziewczyny. Tak.
Prawo, lewo.
Do tyłu, do tyłu! Dlaczego siostra Danusiu?
Ja dopiero skoczyłam. Będę ci tu mieszać trochę, wiesz? Ja coś mieszam.
Dalej, dalej. To dalej do następnego, bo ja z Karolkiem.
Może padnie teraz.
Lewo, prawo, lewo i do tyłu.
A to już nic.
Warto iść. Warto tak porobić i z pielgrzymką pójść dalej, to nie? To też takie jest zadowolenie. Czasami nie trzeba być na całej pielgrzymce. Wybrać sobie jakiś jeden etap i się przejść.
Idę, Mario, do Ciebie, biegnę do Twoich stóp. Idę, Mario, do Ciebie, biegnę do Twoich stóp.
Józek, chcesz zaśpiewać do mikrofonu ze mną?
Hej Józek, prosimy do studia.
Hej Józek, królem tyś.